Wnioski, jakie wyciągam ze spotkań z młodymi ludźmi, myślę, że są bardzo różne. W zależności od tego, z kim mam do czynienia, tak? Niektóre dzieci są starsze, niektóre dzieci są młodsze. Niektórzy pochodzą z rodzin chrześcijańskich, niektórzy z niechrześcijańskich, więc to też się przekłada na to, co mówią, tak? Odnośnie studium biblijnego, odnośnie praktycznych rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Ale ogólnie bardzo pozytywnie, na pewno. Przeważająca większość dzieci jest chętnych do rozmowy. W jakimś stopniu się otwiera, w jakimś stopniu jeszcze nie. W zależności od tego, jak ta relacja się buduje między mną a nimi. Wydaje mi się, że studium, które jest tutaj zrobione, jest jakby takie, dobrze się odnosi do ich życia. To znaczy się, że widzą, że no jest to takie relevant, że tak powiem po angielsku. Nie jest to nic nudnego, nie jest to nic abstrakcyjnego, tak? Jest to coś, co się tyczy ich życia. Na przykład temat miłości, temat pieniędzy, temat tożsamości, temat Boga, temat uzależnień. To są rzeczy, które w mniejszym lub większym stopniu na pewno tyczą się ich życia już teraz, albo będą się w bliskiej przyszłości. Dzisiaj młodzi ludzie mierzą się z szeregiem problemów, powiedziałbym. Niektóre są podobne do tych, które ja miałem 20 lat temu, a niektóre są nowe. Na przykład podobne problemy to są takie, że nie znają swojej tożsamości, tak? Wkraczają w taki wiek kilkunastu lat, nie wiedzą, kim są, nie wiedzą, jakim wartościom ufać. Jeżeli pochodzą z rodziny chrześcijańskiej, ugruntowanej w jakichś tradycyjnych wartościach, jest lepiej. Natomiast jeżeli pochodzą z rodziny, w której na przykład brakuje jednego rodzica, no to jest gorzej. A teraz niestety w dzisiejszych czasach, 20 lat do przodu od kiedy ja byłem w szkole, jest dużo więcej rozwodów, jest dużo więcej rozbitych rodzin, dużo więcej patologii, dużo więcej niepewności w życiu i tak dalej. Więc na pewno to jest jednym z elementów. Drugim chyba dużym elementem, w którym borykają się dzieci dzisiaj, to są media. Media społecznościowe, telefony, komputery, internet, gry i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo jest takiego prześladowania dzieciaków w internecie przez innych dzieciaków. Ktoś tam coś napisze, ktoś tam coś powie. Dzieci nie mają silnej samooceny, boją się tego, boją się treści, które są wyświetlone odnośnie ich samych, co gorsza, jak są jakieś zdjęcia czy filmy. No nie radzą sobie z tym psychicznie, powiedziałbym. To akurat tutaj na tym kampie akurat niekoniecznie, nie? Ale ogólnie z mojej pracy jako nauczyciela, jako pracy nauczyciela wiem, że dużo jest takich sytuacji i w ogóle dyrektorstwo w szkole i nauczyciele muszą się borykać też z tym problemem, tak? Tak jest tak zwany cyberbullying. Powodem, dla którego dobrze jest być na takim kampie, to jest właściwie ten powód jest dobrze zilustrowany nazwą kampu, czyli antidotum. Myślę, że ten kamp to jest taki detoks od takiego codziennego życia, w uzależnieniu od telefonu, od komputera, od wszystkiego, tak? Od mediów. I tutaj nie ma zasięgu, tak przy okazji, <laughs> więc to jest akurat dobre. Jest mnóstwo czasu spędzonego na wykładach, na grach, zabawach, poznaje się nowych ludzi i tak dalej. Coś innego. Coś innego. Oczywiście ogromnym plusem jest to, że są treści chrześcijańskie.
Że czyta się Słowo Boże, że dyskutuje się na trudne tematy, na które niekoniecznie rodzice chcą dyskutować może z dziećmi, na które niekoniecznie w kościele może usłyszą to w niedzielę. Jest to taki czas bardziej relacyjny tutaj, tak? Którego być może nie mają. I to jest takie wyjście ze swojej strefy komfortu dla niektórych dzieciaków. Ale dzięki temu mogą dowiedzieć się czegoś nowego o sobie, mogą się dowiedzieć czegoś nowego o Bogu, mogą zbudować coś nowego w swoim życiu. Coś, co się może zacząć na tym kampie, może po prostu być później kontynuowane. Czy to jakaś nowa, nie wiem, doktryna, czy nowa informacja o Bogu, czy jakiś nowy nawyk. Czy mam jakąś osobę w mojej grupie, która się zmieniła jakoś tak dramatycznie? Myślę, że aż tak bardzo to nie. Natomiast w jakimś stopniu tak. Myślę, że jakby ten kamp trwał powiedzmy miesiąc, to na pewno zmiany byłyby większe. Wiadomo, że nie można zrobić nie wiadomo ile w 10 dni, tak? Oczywiście. Mam dzieciaków, które rozmawiały, znaczy które usłyszały Ewangelię i się nawróciły, tak? Nie konkretnie w mojej grupie, ale też za jakby moim pośrednictwem trochę, tak? Natomiast w mojej grupie no, są dzieci, które na początku mniej się otwierały, później się bardziej otwierały. Jakby to zaufanie zostało trochę zbudowane do innych członków grupy i do mnie również, ale nie ma jakichś dramatycznych, ogromnych zmian. No, wydaje mi się, że zmianą główną w życiu człowieka jest Ewangelia, tak? I jeżeli ktoś uwierzy w tą Ewangelię, zaczyna się ten proces uświęcania i tej zmiany i tak dalej, i tak dalej. Więc jakby moim zadaniem nie jest tutaj tylko przekazać moją wiedzę i moje doświadczenie, ale też podłączyć ludzi do Boga, tak? Żeby później ten proces się zaczął i kontynuował nawet poza tym kampem. Nie można generalizować. Są dzieci, które się mniej interesują jakimiś kreatywnymi rzeczami, są dzieci, które bardziej, tak? Czyli są dzieci, które rzeczywiście, powiedziałbym, wpadły w taki wir takiej krótkiej gratyfikacji, tak? Że potrzebują czegoś, jakiegoś kika takiego, który da im taką satysfakcję na krótko. Gry komputerowe i to co wszystko, co wspomniałem wcześniej, tak? Telefony. Ale są dzieci, które mają swoje pasje, mają swoje hobby, czytają książki, uprawiają sporty, grają na różnych instrumentach i tak dalej, i tak dalej. Więc to nie można powiedzieć, nie można malować wszystkich jednym pędzlem. Ale generalnie powiedziałbym, że każdy tam się czymś interesuje, tylko być może zostało to przyćmione przez tą właśnie falę tych mediów społecznościowych i w ogóle mediów. Dzisiaj prowadziłem warsztaty z matemagiki. To jest połączenie sztuczek matematycznych i sztuczek magicznych z kartami, z różnymi rzeczami. Tak? Matematyka nie jest ulubionym przedmiotem większości dzieci, powiedziałbym. Takie warsztaty powodują, że ludzie mogą się przekonać do tego przedmiotu albo pogłębić swoje zainteresowania. Generalnie ten camp to jest też dla mnie, jest też nauką dla mnie, powiedziałbym, tak? Usłyszałem tutaj ciekawe kazania, usłyszałem tutaj też opinie innych liderów. Też jest to nauka dla mnie i też jakby no, popracowałem trochę z dziećmi trochę w innym charakterze niż to, jakie robię na co dzień w szkole.
No myślę, że z jednej strony utwierdza mnie to w przekonaniu też, że dzieci mają dużo problemów, z którymi się borykają i naprawdę trzeba je zaadresować. A z drugiej strony no dziękuję, że mogę być na tym obozie tutaj i jakby pomóc w tym. W takim charakterze, w którym nie mogę w mojej pracy, powiedzmy, tak? Mogę mieć tutaj trochę inny kontakt z dziećmi niż w pracy nauczyciela.